Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Korzystając z uprzejmości Twojej, prezesa Twojej telewizji regionalnej i pana Wojtka, który jest operatorem kamery, goszczę w domach Państwa w ten świąteczny dzień Bożego Narodzenia. Święta nie tylko Bożego Narodzenia, ale święta nasze rodzinne, czy urodziny, czy imieniny, czy też święta narodowe, to dni, kiedy wysyłamy sobie życzenia, składając, by były one nie tylko piękne w swoim wymiarze teologicznym czy jakimś historycznym, ale również, żeby były pełne miłości. Tej miłości, o której Chrystus mówi, że to najważniejsze przykazanie. Niech tegoroczne święta Bożego Narodzenia obfitują w naszych domach w pokój. W pokój, który w naszych latach jest tak zagrożony. Słyszymy o walkach na Ukrainie, słyszymy o nie tylko na Ukrainie, ale w wielu miejscach na świecie. Niech Boże Dziecię, które wkracza w nasze ludzkie dzieje, przyniesie pokój naszym sercom, naszym rodzinom, naszym narodom, ażebyśmy żyli naprawdę z tym błogosławieństwem Bożego Dziecięcia. A cała oprawa, którą Boże Narodzenie nam przynosi w domach naszych, wieczerza, wczorajsza wieczerza, pokarmy w ilości 12, tak jak było 12 apostołów, opłatek i dzielenie się tym opłatkiem, niech darzą serce każdego z nas Bożym błogosławieństwem. Niech pokój zawsze gości, nie tylko w dniach świątecznych, ale przez cały rok. A nowy rok 2025 niech będzie czasem spełnienia naszych marzeń. Niech będzie lepszym od poprzedniego i niech przyniesie jak najwięcej dobra każdemu z nas. Szczęść Boże.